Bez kierunkowskazów. Zastosować gangsterskie klimaty. Dużo ludzi tak tu jeździ, delikatnie mówiąc, na cwaniaka, bo burak ze mnie trochę. Gdzie? Że tu? Że ja? Tak? Okej. Ufam nawigacji, nie wiem, gdzie jestem. Znaczy wróciłbym stamtąd sam. Tylko że Navi ma lepszy pomysł na ten powrót ewidentnie niż ja, więc... Więc mnie prowadzi tak, jak mnie prowadzi. No właśnie, tu też jakaś woda, why not? Yy, też poruszanie się pasami ruchu w Stambule nie istnieje. To jest też bardzo umowna sprawa. I trochę jest tak, że każdy jedzie tak, jak mu pasuje, a do tego... O, tutaj będzie trochę już koreczka. A do tego kierunkowskazy, słuchajcie, w Turcji to generalnie zauważyłem, że oni oszczędza, oszczędzają na samochodach i, i wszelkie europejskie, japońskie marki, które tutaj w Turcji się pojawiają, mam wrażenie, że po prostu nie były wyposażane w kierunkowskazy. O, B M W właśnie mi obaliło moją teorię. B M W, bo w B M W też się kierunkowskazów nie montowało. Ale naprawdę mam wrażenie, że na turecki rynek po prostu były wypuszczane dla oszczędności samochody bez kierunkowskazów. No bo po co, wiecie? Bez sensu. Kto by tam kierunków używał? Ups, ups, ups. No i to, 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 to właśnie tak. Tak, tak tutaj trzeba zastosować gangsterskie klimaty. O! Tylne koło się poślizgnęło. A, kolejny aspekt. Asfalt w Turcji to jest kolejna umowna sprawa i to tak umowna.
Słabo, co?
Dużo ludzi tak tu jeździ, delikatnie mówiąc, na cwaniaka. W zasadzie robię dokładnie to samo, no ale ja jestem trochę węższy niż samochód. A tutaj samochody tak często kombinują. Zdarza się też, że e, prywaciarze montują sobie na samochodach błyskotki takie ala policyjne i cisną autostradą w nocy. No i inni tam w miarę zjeżdżają, chociaż z tym zjeżdżaniem samochodem uprzywilejowanym w Turcji to jest kolejny rozdział na... Kolejny rozdział do książki o poruszaniu się w Turcji. Też ludzie mają straszną rozkminę, jak widzą rejestrację z Polski i to jest takie jakby... Skręcasz tu? No dobra. I to takie się niedowierzanie ciekawe pojawia wtedy. Jak to z Polski? No tutaj pan lubi jechać przy krawędzi. A tutaj pan też coś lubi dziwnego. Okej.
Tak, a takie buty, no dobrze. A ja gdzie jadę? Że dalej prosto? Okej. Tu pan ma cwaniaka właśnie. No, proszę bardzo, kolejna ciekawa sprawa. Pan, który stoi na środku pasa i sprzedaje drogę. Yy, wodę. Tak, świetnie, Tomek. Stoi na środku, w zasadzie to pomiędzy pasami stoi i sprzedaje wodę. To jest taka ciekawostka. Sprzedają wodę, czasami sprzedają simit, czyli to takie tureckie precelki. Bardzo dobra rzecz. W sumie fajnie, bo jak człowiek zgłodnieje gdzieś w trasie, to może sobie kupić wodę i zasunąć simitem. Natomiast no, jakby chcieć tutaj się pozastanawiać nad jakimkolwiek bezpieczeństwem, no to, to ciężko, nie? Widzisz, gościu, z Turcji jesteś jakiś taki mało street smart. Ostre hamowania zdarzają się bardzo często, także tu się trzeba mieć na baczności. W Polsce, w sumie gdziekolwiek bym nie jeździł, to jestem przyzwyczajony do tego, żeby patrzeć mniej więcej dwa trzy samochody przed ten, za którym jadę, ale, ale różnie, różnie z tym bywa. Tam kufer otwarty. Nie wiem, nie wiem po co gościu za mną trąbi, nie mam kufra otwartego. Aha, o, ja mam otwarty kufer? No. No nie widać tego było. <laughs> Najgorzej. No to miło z jego strony. Ja nie ufam im, kurde, bo to tak naprawdę jest dziwnie, że czasami ktoś ci tak potrąbi, nie wiesz, czy zaraz ktoś się z tego motocykla nie, nie zsadzi i... Znaczy, nie, w sumie to ja się w Turcji nie boję, kurde, nie ma tutaj... No ale miałem otwarty kufer, no. Spoko. Nie pierwszy, nie ostatni. Z dość dużą regularnością mi się tutaj zmieniał pan pas.
Sto- Zdarza to jednak, żeby mieć otwarty. Trudno. No i tu mamy fajny ruch, taki typowo istambulski. Godzina jest powoli taka, do tego piątek, że ludzie będą wracać do domów. Eee, więc tu się trochę zagęszcza. Oczywiście najlepszą rzeczą dla mnie byłoby jechać całkiem prawą stroną, o tak jak ten, o właśnie tak to się robi w Stambule, czyli przebijka, pusto, tak to się robi. Teraz tu mamy wtrątkę, no tu będzie ta, tasowanko, no to ja też przetasuję i tak się jeździ. Ja podziękowałbym panu skuterzyście, bo, bo, bo burak ze mnie trochę się zrobił. <laughs> Emeczka, a to nie jest Emka, ale ładne. Eee, z tym burakiem to jest śmieszna sprawa, ponieważ jeżeli ktoś się z was zorientuje, to burak to jest normalne imię w Turcji, męskie imię w Turcji, po prostu są goście, którzy mają na imię Burak. <laughs> Czasami jak krzyczę do kogoś na drodze w Turcji, ty buraku, to tak sobie myślę, że to wcale nie z obelga, bo to tak jakbym krzyknął do kogoś, ty, ty Grzegorzu, ty, czy tam Michale, albo tak bardziej dostojnie, ty Janku lub Włodzimierzu. Widzę, że za dużo tureckiej kawy i kebaba wjechało, bo coś w głowie się kibel zrobił. Aha, no i znowu to samo. Tak, widzę, widzę. I see you, baby!
Shaking that ass, shaking that ass, shaking that ass.
Potem się dziwić, że hamulce tarczowe czarne. Syfu to jest od groma niestety. Strasznie zakurzone to jest wszystko. To jest ta różnica, że gdybym jechał teraz we Włoszech, to po prostu byłbym między tymi pasami, na którym na których się teraz znajduję, między lewym skrajnym a środkowym byłby taki ala tunel. I motocykliści by sobie spokojnie lecieli. W Turcji kierowcy są przyzwyczajeni do tego, że motocykliści walą tam właśnie prawą stroną, tym takim poboczem. I często to pobocze jest szerokie i się da, ale bardzo też często tego pobocza prawie w ogóle nie ma i wtedy to nie jest możliwe, żeby tym poboczem jechać. Um, ja osobiście wolę jechać między lewym a prawym, między lewym a środkowym pasem, ale o proszę bardzo, no to jest właśnie droga motocyklowa. Tak jak wspominałem, kierowcy samochodów też korzystają z tej opcji. Oczywiście nie wolno tego robić, są jakieś tam kamery, które to kontrolują, no ale też ciekawostka jest taka kolejna. Eee, turecki system kamer nie łapie mojej polskiej rejestracji, więc jak wjeżdżam na autostradę, to automatyczny system opłat nie działa. Eee, ani e, fotoradary, nic z tych rzeczy mnie nie łapie. Więc jestem tutaj dość mocno bezkarny w Turcji pod tym względem. Cóż.